Dzień dobry, witam Was moi drodzy. Dzisiaj nawiązujemy do ostatniego odcinka o nazwach potraw i od razu ruszamy od ciekawego pytania zadanego przez Piotra. Najbardziej nurtuje mnie, jak ten pastor, tutaj mowa o Sylwestrze Grahamie, powiązał białe pieczywo z masturbacją. Co miało wspólnego jednego z drugim? Do dzisiaj nikt tego nie wie, a pastor sam tego nigdy nie wyjaśnił. Prawdopodobnie mieszały mu się dwie rzeczywistości, seksualna i zdrowotna, bo on w toku swojego życia wyrobił sobie dość ciekawe poglądy na temat seksu, bo na przykład uważał, że ludzie do trzydziestego roku życia powinni całkowicie wystrzegać się spółkowania, a powyżej tego wieku maksymalnie raz w miesiącu. I właśnie prawdopodobnie połączył negatywne zjawisko, za jakie uważał popęd seksualny, z innymi negatywnymi rzeczami, w tym z niezdrowym odżywianiem. A na tym polu miał naprawdę bardzo dużo racji, bo na przykład otwarcie występował przeciwko piekarzom, którzy dodawali do swoich wyrobów na przykład mąkę rafinowaną, wypełniacze czy inne sztuczne składniki po to, aby poprawić kolor swoich bułeczek. I Sylwester Graham, jako ten obrońca uciśnionych, zaprotestował i między innymi dlatego piekarze po prostu go pobili. Następne pytanie pochodzi od widza Krucyfiks, który pyta. Dzięki za wyjaśnienie pochodzenia pierogów ruskich, ale skąd wzięło się słowo pierogi? Bo brzmi dość nietypowo. Zacznijmy od tego, że dawniej nie mówiliśmy pierogi, ale pirogi, w liczbie pojedynczej był ten piróg. Zatem skąd się wzięły pirogi? Językoznawca doktor Maciej Malinowski słusznie twierdzi, że powinniśmy tutaj korzeni szukać w języku prasłowiańskim, ale to nie jest dalej prosta sprawa, bo mamy tutaj znowu dwie opcje. Albo pochodzą one od prasłowiańskiego słowa pir, oznaczającego ucztę, biesiadę, jakieś święto, albo od prasłowiańskiego słowa piera, co oznacza ciasto, które po prostu jest nadziewane. I pomimo tego, że ta druga opcja wydaje się bardziej przekonująca, to ja skłaniam się raczej ku tej pierwszej. A teraz powiem Wam dlaczego. Zobaczcie, dawniej pierogi były bardzo specyficzną potrawą, dlatego że były przygotowywane na jakieś święta i co ciekawe, każde święto miało swoje pierogi, na przykład wesele, tam przygotowywano kurniki, czyli takie pierogi, które w farszu zawierały mięso kurze, a na przykład na imieniny tworzono sanieżki, czyli taką wersję słodszą z owocami, często polaną śmietaną. I to oznacza, że taka bardzo świąteczna potrawa, jakim były pierogi, świetnie łączy nam się z prasłowiańskim pirem, czyli świętem, ucztą albo właśnie biesiadą.
Ostatnie pytanie pochodzi od Ani G. Radku, a dlaczego uważano, że pomidory są trujące? Było tak dlatego, że ludzie zaczęli porównywać je z innymi roślinami, które były już w Europie obecne. Wybór padł na lulka czarnego i na wilcze jagody i za pomocą plotek te silnie trujące właściwości tych roślin automatycznie przeniesiono na pomidory, które od tego czasu były stosowane głównie jako dekoracja. Ale oczywiście zdarzał się jakiś śmiałek, który próbował tego zakazanego owocu i nic mu się nie działo. Jednak paradoksalnie to inna plotka przyczyniła się do ogromnej popularności pomidorów, bo ktoś kiedyś powiedział, że są one silnym afrodyzjakiem. A oliwy do ognia dolał kościół, który z ambon grzmiał, że to jest diabelski owoc i pojawiła się nawet teoria, że to Ewa kusiła Adama nie jabłkiem, ale właśnie pomidorem. A że taki zakazany owoc smakuje najlepiej, to efekt był łatwy do przewidzenia i dzisiaj pomidory są ważnym składnikiem naszej diety. Natomiast ja tymczasem Wam bardzo dziękuję za dzisiaj, no i do zobaczenia następnym razem.